Zobacz, zobacz, co tam porobiłem.
O kurczę, masz ender te, ender chesty i normalnie zaczyna...
Od, od wiedźmy dostałem ostatnio, wiesz, bo, bo, bo tam mówiła, że księciowi z bajki włosy na żelu stawiała i, i powiedziała, że, że, że dostanę i też mam się uczyć stawiać e, lukrowane guziczki na żelu.
No, z osłem takim, kurde, tutaj.
No to co?
No to kurde, stary, ja, ja bym się wystraszył nocą.
Jesteś pierdzielonym heretykiem M W K, bo przed chwilą powiedziałeś, że to jest struś. Pierdzielonym heretykiem.
Umie pływać, to chodź.
Nie.
Nie umie pływać?
Nie umiem.
Jak?
Wzywam moc różdżki. Czy powiem ci to? Dobra, ty.
No stary, cukrem go chyba karmisz.
Tylko zaraz cię nakarmię pięścią. O, ile jeszcze? Trochę co? Co jeszcze?
Ciastek, jeszcze raz zadasz pytanie, dlaczego je, daleko jeszcze, to po prostu pójdę sam tam.
No. To daleko? Przepraszam, już, już.
Ciastek, stop, stop,
U, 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 no.
Z kolegą wszystko w porządeczku?
już, uspokój się.
No to ten emocje, przepraszam, całuję piętki.
Tak, po prostu jest pana fanem. <laughs>
Taka sytuacja, nie?
Wszystko się zgadza i pamiętaj, żadnych zwierzaków, okej?
A, za, aha, a ja, aha.
Żadnej sierści, nic takiego, rozumiesz?
Yy,
No tak jak mówię, Sitku, twoja matka odpada.